Witam Was serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku na kanale Technostrefa, a dzisiaj porozmawiamy o fotelach gamingowych. Dla kogo są, kto ich nie powinien kupować, a przede wszystkim jakie są różnice pomiędzy fotelami gamingowymi a biurowymi. Ja jestem Szakal i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zaczynamy od samego początku, a zatem od składania. Jak widzicie jednak te wszystkie fotele są już złożone. Co Wam mogę powiedzieć, to to, że fotele gamingowe z doświadczenia dużo szybciej i łatwiej się składa. Oczywiście nie wszystkie, ale na przykład ten fotel, czyli Corsair T dwa Road Warrior, który dostaliśmy do testów, było bardzo, było bardzo prosto złożyć. Dlaczego? Dlatego, że większość śrub była już wkręcona w swoje miejsce, wystarczyło je tylko odkręcić i przymocować odpowiednie elementy. Zresztą te fotele przychodzą już mniej więcej wstępnie złożone, w przeciwieństwie do tych foteli. Tutaj mamy tak na dobrą sprawę wszystkie elementy osobno i śrubki włożone do jednego opakowania, musimy potem je wszystkie dopasowywać i tak dalej. Więc pod tym względem muszę przyznać, że dużo szybciej i dużo łatwiej składało mi się na przykład właśnie ten fotel Corsair T dwa Road Warrior. Druga kwestia to jakość wykonania. To oczywiście wiąże się bezpośrednio z ceną, o niej też porozmawiamy pod koniec, ale wiadomo, że ten fotel jest kilkukrotnie tańszy od takiego fotela. No i oczywiście oczekujemy od fotela gamingowego, który kosztuje no, około półtorej tysiąca złotych, dużo wyższej jakości wykonania. Oczywiście ten fotel, który tutaj mamy, jest nowy, tak na dobrą sprawę używany zaledwie kilka tygodni. Ten fotel ma już dobre dwa lata, ale widać po nim, że sama skóra nie ma tutaj dużo, dużo śladów użytkowania. Natomiast jeżeli chodzi o podłokietniki, to tutaj mamy już obrypane wszystko, bo to wszystko jest plastikowe i lakier tutaj schodzi. Ale jak widzicie, sama skóra, pomimo że siedzę średnio pięć do ośmiu godzin dziennie przy tym komputerze, przy, przy tym, na tym fotelu, przy komputerze siedziałem średnio pięć do ośmiu godzin dziennie przez ostatnie dwa lata, to jak widzicie, no, wygląda to całkiem ładnie. Oczywiście inaczej jest w przypadku takich foteli, które mają materiałowe oparcia. Tam często tutaj puszcza nam szew i nam to wszystko schodzi. Tutaj wygląda to całkiem dobrze. To było krzesło kupione w Selgrosie, tak jak mówiłem, za około dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych. Jeżeli chodzi natomiast o jakość wykonania foteli gamingowych, w tym przypadku tego fotela Corsaira, no to tutaj wszystkie szwy są dokładnie i precyzyjnie wykonane. Oczywiście samo oparcie składa się też z wielu elementów. Mamy tutaj różne tekstury, które pomagają nam siedzieć, które ułatwiają nam, uprzyjemniają to siedzenie, ale oczywiście to nie znaczy, że fotele gamingowe są w stu procentach dobrze wykonane, bo o ile faktycznie na przykład podstawa jest tutaj metalowa, w przypadku takiego zwykłego fotela jest to podstawa plastikowa, a na dodatek zazwyczaj w fotelach biurowych mamy plastikowe kółka, w przypadku Corsaira są wyjątkowe kółka kauczukowe, ale zdarzają się też inne rodzaje, chociaż to oczywiście o ile faktycznie nie niszczy posadzki i lepiej jest, jest ta ruchomość tego fotela zachowana, to oczywiście ma to swoje minusy, o których powiem później. Więc o ile wszystkie elementy są zazwyczaj wyższej jakości, to czasami zdarzają się wpadki. Jak na przykład w tym fotelu Corsaira mamy Podłokietniki, które się po prostu trzęsą, ruszają się. O ile samo oparcie, samo siedzenie, to wszystko wygląda naprawdę fajnie, poduszki dołączone do, do fotela, o, o tyle właśnie te podłokietniki, sama tekstura fajna, ale te mocowanie zdecydowanie na minus. Także najlepiej sobie takie, taki fotel przetestować wcześniej w elektromarkecie. Wiele takich foteli jest dostępnych, możecie sobie usiąść i sprawdzić, jak to wszystko wygląda. I bierzcie poprawkę na właśnie takie detale, jak chociażby podłokietniki, czy chociażby regulację wysokości siedziska, bo często zdarza się tak, że fotele biurowe mogą mieć wyżej umieszczone siedzisko, a zależnie od tego, jak to ma ustawiony stół, ma to znaczenie. Na przykład dla mnie fotel Corsaira jest troszeczkę za niski, podłokietniki nie dochodzą do poziomu stołu. No i kolejna kwestia to dodatkowe akcesoria. Oprócz oczywiście funkcjonalności, o których zaraz powiemy, w opakowaniu z takim fotelem gamingowym, który jest no dużo droższy od fotela tego typowego fotela biurowego, bo są też oczywiście droższe fotele biurowe, znajdują się przede wszystkim zazwyczaj dwie poduszki. Mamy poduszkę pod nasz kark, która jest umieszczona tutaj w tej części oparcia, oraz poduszkę lędźwiową. No i tutaj od razu też muszę powiedzieć, że e, można się spodziewać różnej jakości tych poduszek. O ile w przypadku Corsaira ta poduszka wygląda ładnie, ma fajny materiał, też nie ziębi, bo nie jest skórzana, tylko właśnie materiałowa, o tyle moim zdaniem jest za twarda. Mocowania tych poduszek też często pozostają wiele do życzenia. Tutaj jest dosyć takie właśnie bardzo, bardzo, powiedziałbym, że za krótkie są te paski mocujące. No i w środku znajduje się taka pianka, która jest w takim etui, można by powiedzieć, na zamku błyskawicznym. No i ta pianka jest niestety troszeczkę za twarda i troszkę za bardzo wymusza tą naturalną pozycję kręgosłupa. Dla wielu osób może to być niewygodne, ale oczywiście ta poduszka jest ściągalna po to, że jeżeli ktoś komuś to przeszkadza, może to sobie zdjąć, a do tego pokrowca można sobie wsadzić po prostu zwyczajnie inny materiał i również będzie spełniać to swoją rolę. Jak widzicie, w tych paskach od poduszki Corsaira odchodzą takie różne farfocle, także no, no niestety, ale nie każdy element tych foteli gamingowych jest wykonany na najwyższym poziomie. No dobra, ale jeżeli nie płacimy tej kilkukrotnie wyższej ceny ani za dużo lepszą jakość wykonania, ani za dodatkowe akcesoria, no bo co to są dwie poduszki, to za co tak właściwie płacimy? Otóż za funkcjonalności, bo w zwykłym takim tradycyjnym fotelu biurowym możemy zrobić dwie rzeczy. Możemy regulować wysokość siedziska, jak widzicie, mówiłem, że jest wyższe i faktycznie jest wyższe. No i druga rzecz, możemy sobie włączyć funkcję bujania. No nie wiem po co komu funkcja bujania, żeby się chyba wypieprzyć do tyłu i rozbić sobie głowę. E, więc to są te dwie funkcje, które możemy. Nie możemy sobie ani regulować odchylenia oparcia, ani nie regulować wysokości, ani rozstawu podłokietników. Nic nie możemy tutaj robić, oprócz właściwie regulacji tej wysokości. No i tutaj wchodzi fotel gamingowy, bo taki fotel gamingowy ma dużo, dużo więcej możliwości regulacji. No oczywiście rozpoczynając od tej podstawowej, czyli regulacja wysokości siedziska. Przejdźmy do podłokietników. Co możemy z podłokietnikami robić? Możemy regulować ich wysokość, możemy regulować ich rotację, Możemy także regulować ich rozstaw na boki, a także przesuwać je do przodu i do tyłu, czyli dalej lub bliżej od naszego blatu. Także to są podłokietniki. Co mamy dalej? Dalej mamy jeszcze, tak jak w kubełkowym, czy w ogóle jakimkolwiek fotelu samochodowym, możliwość odchylenia oparcia. Chwytamy dźwignię i hup. Możemy sobie zrobić pozycję leżącą. Oczywiście wiadomo, że nikt tak nie będzie siedział przy grze czy przy pracy, więc raczej ustalamy sobie, żeby lekko być odchylonym, no ale jest to dużo bardziej ergonomiczne. No i do tego dochodzi możliwość również odpalenia sobie tak zwanej kołyski, ale w przypadku tych foteli, w przypadku Corsaira, nie każdy gamingowy to fotel ma, możemy się odchylić i zablokować się w takiej pozycji. Dzięki czemu no jest to o wiele bardziej ergonomiczna pozycja. Dlaczego? Dlatego, że usuwamy nacisk na nasz kręgosłup, ponieważ po prostu jesteśmy trochę do góry. Wiadomo, że wtedy najlepiej jakbyśmy mieli blat w tej pozycji i tak sobie pracowali, ale nawet tego typu pozycja w jakiś sposób dostosowana do naszego biurka ułatwia nam, czy właściwie dba o nasze zdrowie, ponieważ właśnie unikamy tego, tego nacisku na kręgosłup. Oczywiście jest na to sposób również w przypadku, również w przypadku fotela biurowego. Wystarczy za parę dziesiąt złotych kupić poduszkę sensomotoryczną, która wymusza nam ruch kręgosłupa i dzięki temu no, nie powodujemy różnego rodzaju dyskopatii i problemów z kręgosłupem przez to, że jesteśmy po prostu w bezruchu. Pamiętajcie jednak o tym, że niezależnie jaki macie fotel, jakie ma funkcjonalności, wstawajcie co jakiś czas z tego fotela, żeby po prostu sobie odpocząć, żeby wasz kręgosłup po prostu na stare lata nie musiał być poddany operacji. Wspominałem Wam także o tych corsairowych kółkach, kółkach kauczukowych, które pozwalają Wam bardzo łatwo się ruszać. No i Corsair to, powiedzmy sobie szczerze, reklamuje. Moim zdaniem kauczukowe kółka mają takie plusy, że faktycznie dzięki nim nie niszczymy podłogi, więc nie potrzebujemy tej podkładki na przykład na panele podłogowe, no i możemy w łatwy sposób gdzieś tam się przesuwać. Ale kto potrzebuje przy biurku się przesuwać? Zazwyczaj potrzebujemy tej stałej pozycji, więc wydaje mi się, że te kauczukowe kółka dla większości osób będą niestety minusem. Oczywiście tylko i wyłącznie na śliskiej powierzchni, bo jeżeli wejdziemy sobie na dywan czy na jakąś wykładzinę, to tam już takiego problemu nie będzie, będzie zbyt duże tarcie. Brakuje mi tu funkcji, żeby Corsair po prostu wrzucił coś takiego, że możemy sobie hamulec założyć na te kółka i one się wtedy nie będą ruszać. Natomiast w przypadku tych plastikowych kółek w fotelu biurowym, one dość mocno niestety, ale rysują podłogę, więc tutaj wymagana jest podkładka na przykład na panele podłogowe. A zatem reasumując kwestię wygody, faktycznie to właśnie jest w tej cenie. Za to najwięcej płacimy, chodzi o możliwości dostosowania i personalizacji tego fotela pod własne potrzeby, własnej wygody, dzięki czemu uzyskujemy no, dużo lepszy komfort niż na tego typu fotelu biurowym. Jeszcze nie wspomniałem o tym, że zazwyczaj to oparcie jest też dużo dłuższe, więc po prostu możemy sobie wyżej usiąść i mieć podparcie na nasz kark, na, nasz, na naszą głowę i do tego właśnie przydaje się ta poduszka, o której wspominałem wcześniej. Także, no cóż, tutaj zdecydowanie, jeżeli szukacie komfortu, jeżeli długo siedzicie, To fotel gamingowy czy fotel biurowy, który również będzie miał tego typu możliwości dostosowania. Jest to wybór dla Was. Teraz bym zaprosił mojego operatora tutaj na plan i zrobimy sobie tak zwany test obciążenia. Zobaczymy, czy te fotele wytrzymają sto sześćdziesiąt kilogramów pani wagi. Uwaga, ja ważę osiemdziesiąt, kolega też. Gay party. Dobra, no nic się nie dzieje z tym fotelem. Trochę się obniżył faktycznie, no ale żył. Teraz uwaga tutaj. To jest nasz coming out ogólnie, także tak właśnie wyszło.
Siedzimy na fotelu Corsair.
I nic z nim się nie dzieje, mimo że ma sto sześćdziesiąt pani wagi na sobie.
Podskakujemy, nic.
Przyszedł czas na ostatni test. Ten fotel nazywa się Corsair T dwa Road Warrior, a zatem jest drogowym wojownikiem. Czy to w połączeniu z tym, że ten fotel ma kauczukowe kółka, wystarczy, aby w wyścigu parkingowym wygrać z fotelem biurowym, na którym będzie jechał Alo? Przekonajmy się. Uwaga, zwyciężyłem. Okazało się, że kółka kauczukowe to idealne rozwiązanie dla osób, które chcą się ścigać na fotelach gamingowych. Czy fotel gamingowy jest Ci potrzebny? Nie, absolutnie. Możesz zwyczajnie korzystać ze zwykłego fotela. Wystarczy tylko na przykład dokupienie poduszki sensomotorycznej po to, aby zadbać o swoje zdrowie. Natomiast jeżeli cenisz sobie komfort, długo siedzisz przy komputerze, czy to przy grach, czy przy to jakichś innych pracach i chcesz dostosować naprawdę indywidualnie fotel pod swoje potrzeby, no to wtedy warto wydać troszkę więcej, kilka razy więcej i zakupić tego typu fotel gamingowy. Oczywiście to już od Was zależy, jaki konkretnie model. Ja z całego serca Wam mogę polecić T dwa Road Warrior, jeżeli tylko nie będziecie tego używać w bardzo, na bardzo śliskiej posadzce, bo te kółka kauczukowe naprawdę potrafią odjeżdżać. No ale wracając jednak do podstawowego pytania, czy jest Ci potrzebny? Nie. Dlaczego? Ponieważ to, czy macie fotel biurowy, czy fotel gamingowy, nie sprawi, że wasz kręgosłup będzie się czuł dużo lepiej. Po prostu siedzenie jest nienaturalne dla człowieka i niezależnie, czy siedzicie na czymś takim, czy na czymś takim, to po kilku godzinach be-, ciągłego siedzenia bez przerwy po prostu wasz kręgosłup dostaje po tyłku, więc dbajcie o to, aby za dużo nie siedzieć, a jeżeli musicie dużo siedzieć, to po prostu wstawajcie co jakiś czas, róbcie ćwiczenia, rozciągajcie się, e, i nie pozwólcie, żeby wasz kręgosłup w przyszłości miał bardzo duże problemy. Także ja uważam, że fotel gamingowy to dobry zakup, ale nie dla wszystkich. Trzeba się naprawdę zastanowić, czy coś takiego jest wam potrzebne. No jeżeli już ustalicie, to wtedy dopiero weźcie się za jego zakup. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzu poniżej, na czym Wy siedzicie. Czy uważacie, że fotel gamingowy jest potrzebny, czy nie jest potrzebny, jaki Wy fotel posiadacie. No, czekam na Wasze opinie. Mówił dla Was Szakal, subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej. Trzymajcie się, pa pa!